Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z garażu. Dopiero co tutaj sprzątałem. Masakra. Idę po kompresor, tą myjkę trzeba w końcu podłączyć. Ona jest bardzo fajna. Tutaj w obiegu jest 15 litrów chemii, która czyści bardzo dobrze. Znaczy zobaczymy. Macie jakąś chemię godną polecenia do czyszczenia części? Najbardziej mi zależy na czyszczeniu elementów aluminiowych, ale nie tylko. Tamten kompresor jest za słaby. Muszę z tamtego garażu go przyprowadzić. Chaotyczne będą te odcinki z garażu, muszę jakąś metodę obrać, bo codziennie coś dogrywam. Do mojej BM-ki kierunkowskazy już przyszły. Bardzo fajne są, będą pasować. Przy tej BMC cały czas bawimy się przy tej elektryce. Najgorsza rzecz przy przeróbce. Strasznie nie lubię tego robić. Ale tutaj już licznik prawie podłączony. Klakson będzie tutaj. Na tym liczniku nie ma kontrolki od temperatury, więc sobie wszystko przemyśleliśmy i będzie wyglądało to w ten sposób, żeby było symetrycznie, to dołożyliśmy jeszcze tutaj stan paliwa. Będą takie trzy zegary. Wygląda to naprawdę dobrze. Sporo się ostatnio nauczyłem, jak kłaść szpachlę, mieszać to wszystko, bo średnio mi to wychodziło. A teraz jest igiełka. Tu jeszcze nie dotarte. No i przede wszystkim jakim papierem trzeć, bo jak się okazało, tarłem papierem do drewna. <laughs> No cóż, cały czas trzeba się uczyć. Ten zadupek wyszpachlować i wytrzeć. Nic trudnego. Ale zobaczcie na to. Bak tutaj. Sporo pachli nałożyłem. Myślałem, że już tak zostawię. Ale jak go ściągnąłem i się przyjrzałem, to ta prawa strona względem lewej strasznie się różni. Więc sporo tego będzie równania, no ale próbuję, może wyjdzie. Do tej BM-ki baki błotniki są już w malowaniu. Boczki polakierowane. A do tej swojej błotniki też już mam zrobione. W tej będzie tylny dłuższy. Będzie tak to mniej więcej w ten sposób wyglądało. Do końca, bo w tej jest taki krótki. A przedni będzie taki sam.
Trochę części do BM-ki poprzychodziło. W tej jest lampa taka, a w mojej będzie coś takiego. Będzie kolorystycznie pasować, bo raczej kolor będzie rudy z drobinkami brokatu. Do tej lampy jeszcze jest taka ramka. Tutaj instrukcja, co jest co w tym liczniku. No i tak już jest wstępnie podłączone. Ale nam się przypadek trafił. Cały dzień na to straciliśmy. Kable wszystkie porozcinane. Już wam tłumaczę dlaczego. Przekręcamy stacyjkę. Włącza nam się tutaj wszystko. Posprawdzaliśmy połączenia w akumulator. No dobrze podpięte wszystko. Porównywaliśmy z tą BM-ką. Wszystkie czujniki, kable idą dokładnie tak samo. Wciskamy sprzęgło. Naciskamy starter, nie odpala, cisza. Rozpruwaliśmy tutaj koszulki, szliśmy kabelek po kabelku, o co chodzi, gdzie mogło się coś przerwać, uszkodzić, rozłączyć, gdzie obieg. No i tak, wiecie co się okazało? Cały dzień sprawdzania, kabli jest tu sporo, że motocykl nie odpala dlatego, że tutaj przy sprzęgle, jak wciskamy sprzęgło, żeby odpalić, jest dokładnie ta część. Ja ją zdemontowałem. I tak. Pokażę wam to na stole. No i tak, wiecie co się okazało? Cały dzień sprawdzania, kabli jest tu sporo, że motocykl nie odpala dlatego, że tutaj przy sprzęgle, jak wciskamy sprzęgło, żeby odpalić, jest dokładnie ta część. Ja ją zdemontowałem. Jak ten bolec odbije tutaj, to znaczy, że mamy wciśnięte sprzęgło i możemy motocykl odpalić. Jak później puszczamy sprzęgło, to ten bolec wchodzi do środka. No i zobaczcie, on powinien odbijać. Tak jest w tej drugiej BMC. W tej tu ta sprężynka to jest nierozbieralne. Wyrobiło się. No i niestety obieg przerwany. I nie byliśmy w stanie przez to odpalić motocykla. Przypadek bardzo ciekawy, nie spodziewaliśmy się tego. No ale udało się to rozwiązać. Co prawda straciliśmy na to cały dzień, ale satysfakcja jest, że to zrobiliśmy.
I jeszcze, żeby nie było za łatwo. Ta część manetka jest nierozbieralna. Można wykręcić sobie tutaj tą linkę od sprzęgła i to mocowanie tutaj. I bardzo ciężko jest się tam dostać do środka. Jest tam w środku, nie widzicie tego, bo ona jest schowana, śruba, która umożliwia odkręcenie tego, żeby wyciągnąć ten bolec stąd. Dostęp jest bardzo trudny. Nasadowa długa jedenastka niestety nie sięga, ze względu na to, że jest ta guma i tutaj się blokuje. Poza tym klucz trzeba wpuścić w ten sposób, zdemontować tutaj wtyczkę. Rozcięliśmy tutaj wtyczkę, te kabelki, później to zlutowaliśmy. Jedenastkę nasunęliśmy, przeciągnęliśmy ją w ten sposób tutaj i próbowaliśmy odkręcić. No ale jak wiecie, już wam powiedziałem, jedenastka nasadowa z Yato nie pomoże. Potrzebny jest taki klucz bez zwężenia w środku, tylko wymiar 11. No niestety jedenastki oczywiście nie mieliśmy, ale udało się poradzić. Fajna metoda, może wam się kiedyś przyda. Zobaczcie, śruba jedenastka, twarda śruba, kawałek rurki. Akurat spasowaliśmy tą średnicą tutaj. Tak wam pokażę, robiliśmy to odwrotnie. Wsadzamy tą jedenastkę tutaj i zaklepaliśmy, tak że zrobiliśmy sobie klucz jedenastkę. Wiadomo, można taki klucz zrobić, ale nie jak jest sobota albo niedziela, a robota stoi. No i wtedy sobie przyciągnęliśmy tutaj i udało się to odkręcić. Dobry patent z kluczem, warto zapamiętać. No i przypadek z tym sprzęgłem i z tym bolcem tutaj rozłączającym też bardzo ciekawy. BMK już odpala, można podpiąć bak. Licznik, tu już jest wszystko podłączone, teraz trzeba będzie to estetycznie zrobić, co niepotrzebne wyciąć. No i wieczorem zajmiemy się podłączaniem obrotomierza na liczniku. Tu już sobie zbudowaliśmy wstępnie, oczywiście to będzie wszystko ładniej wyglądało. Taki obieg, już wam tłumaczę. Już kiedyś to w filmiku tłumaczyłem, ale tak to wygląda. Tutaj jest potencjometr. Dokładnie ten, to jest to niebieskie. Nim sobie będziemy kręcić. Delikatnie, aż obrotomierz nam zacznie się poruszać. Tu jest zegar, tu idzie od obrotów silnika. I tutaj jeszcze jest ten kondensator, czyli to. Łapie ostrość? Łapie. Może się komuś przyda, bo temat widziałem często poruszany.
Jak podłączę, to pokażę wam, jak to wszystko działa. No a teraz mi powiedzcie, bo nie mogę tego znaleźć, gdzie taką część kupię. Chyba tylko oryginalną z BMW, bo podejrzewam, że mało kto będzie umiał to odkręcić. Albo całą manetkę będę musiał kupić, żeby sobie to zdemontować. Tą BMK już będziemy powoli kończyć, ale przy tej drugiej jest jeszcze tyle pracy, że jakby mnie zamknęli na 2 tygodnie kwarantanny, to może udałoby się ją ogarnąć. No ale niestety nie jest to moje jedyne zajęcie i tak dlatego powoli to wszystko idzie. No i bardzo dobra wiadomość, przyszły już części z lakierni. Tam leży błotnik, ale nie będę wam tego dzisiaj pokazywał. Jak złożę, to sobie zobaczycie efekt końcowy. Dobra, zabieram się za tą instalację i następny odcinek niebawem.